Okej, gotowy na rozmowę. Dziś porozmawiamy o dziewięciu dyskretnych znakach, które pokazują, że ona czeka tylko na to, byś przejął inicjatywę. Znasz tę klasyczną sytuację. Widujesz fajną dziewczynę, myślisz, wow, ale ona jest super. I zaczynasz wyobrażać sobie, jak to by było lepiej ją poznać. Zaczynasz planować, zdobyć jej numer, zaprosić na spotkanie. Ale potem pojawia się ten niepokój, prawda? Taki, a co, jeśli mnie odrzuci? Albo gorzej, a co, jeśli będę wyglądał na głupka? Wyłuzuj, bo nikt nie lubi się ośmieszać ani psuć atmosfery. Wszyscy chcą postawić ten krok pewnie, bez przymusu, a potem wychodzić z myślą, jaki fajny facet. Więc posłuchaj, bo pokażę ci, jak rozpoznać, kiedy ona czeka, żebyś się do niej zbliżył. Gotowy. Słuchaj, zaraz dowiesz się, jak rozpoznać te znaki, które pokazują, że ona czeka, aż się do niej zbliżysz. A powiem ci, to naprawdę ułatwia sprawę, bo daje ci pewność, że jest zainteresowana. To nie jest żadna tajemnica, wystarczy być czujnym. Dodatkowo dam ci kilka wskazówek, jak postawić pierwszy krok bez wpadania w zakłopotanie. Zero stresu, nic nie będzie szło nie tak. Każdy z tych znaków jest jak mapa, która prowadzi cię, a uwierz mi, one stają się coraz bardziej wyraźne. Ostatni, stary, naprawdę cię zaskoczy. Więc trzymaj się do końca, bo ten ostatni cię zaskoczy. Gotowy. Możliwe, że już spotykasz się z kimś albo masz na oku dziewczynę, która nie wychodzi ci z głowy. I pojawia się ta wątpliwość, czy powinienem coś zrobić. Pozwól, że wyjaśnię ci coś ważnego. Te znaki, o których ci opowiem, są subtelne, ale mają swój powód. Nie chodzi tu o jakieś gry czy sztuczki. Poważnie, takie zabawy to totalna porażka. To, co się dzieje, jest znacznie bardziej naturalne. Mowa ciała. A wiesz czemu? Bo tak jak ty czasem jesteś niepewny, zestresowany, z tym lękiem przed odrzuceniem, ona też to czuje. Dlatego zwróć uwagę na te szczegóły, bo to klucz do działania z większą pewnością. Wiem, że rozkodowanie tego, co jej ciało mówi, może wydawać się wyzwaniem, ale powiem ci jedno. Dla nich też nie jest łatwo wiedzieć, czy facet jest na tej samej fali. One też są zestresowane, wrażliwe, boją się zbytnio odsłonić. A nawet jeśli próbują to ukryć, ciało zawsze coś zdradza. Dobra wiadomość. Gdy zaczynasz rozumieć te sygnały, łatwiej zauważysz, kiedy ona jest zainteresowana. To sprawia, że flirt staje się łatwiejszy i pomaga wam nawiązać połączenie bez zbędnego dramatu. Lecimy. Pierwszy znak to naprawdę cię słucha, kiedy mówisz. Pomyśl, jeśli ktoś nie chce rozmawiać, ciało od razu daje sygnał. Czasem patrzy na ciebie, ale ciało jest zwrócone w inną stronę, albo nogi skierowane gdzie indziej. To jakby ciało mówiło, już mam dość, idę stąd.
Jeśli jednak stoi naprzeciw ciebie, koncentruje się na tym, co mówisz, bez patrzenia na telefon, bez rozpraszania się, to możesz być pewny, że jest zainteresowana. A jeśli jej ciało jest skierowane w twoją stronę, to praktycznie zaproszenie. Zielone światło, żebyś przejął inicjatywę, stary. Inny sygnał, na który musisz zwrócić uwagę, wspomina, że ma czas wolny. Wyobraź sobie, że rozmawiacie i nagle mówi coś w stylu: jestem podekscytowana na weekend, ale nie wiem jeszcze, co będę robić. Stary, to nie jest przypadkowy komentarz. To prawie ukryte zaproszenie, żebyś przejął inicjatywę i zaprosił ją na coś. To jakby mówiła: hej, mam czas, co masz mi do zaoferowania? Jeśli nie byłaby zainteresowana, powiedziałaby, że jest super zajęta, ma mnóstwo zobowiązań lub że będzie w domu odpoczywać, klasyczna wymówka. Kiedy zostawia otwartą te drzwi, to idealny moment, żebyś wszedł w grę. Nie musisz wymyślać niczego szalonego, proste zaproszenie pokaże, że jesteś na czasie. A potem, stary, wystarczy pewność siebie i do dzieła. Kolejny znak, na który musisz zwrócić uwagę, uśmiecha się dużo, gdy jesteś w pobliżu. Wiesz co? Nauka już to udowodniła. Kobiety częściej się śmieją, gdy są zainteresowane facetem. To ich sposób na nawiązanie więzi, przyciągnięcie uwagi i pokazanie, że sprawiasz, że ich dzień staje się jaśniejszy i bardziej zabawny. Zwróć uwagę, jeśli śmieje się z twoich żartów, nawet tych, które wiesz, że nie były zbyt dobre, lub jeśli zawsze się uśmiecha, kiedy jesteś blisko, to naprawdę silny znak zainteresowania. Jej uśmiech to jakby mówiła: hej, lubię twoje wibracje. Nie lekceważ tego, bo uśmiech nie kłamie. Jeśli śmieje się z tobą, to znaczy, że jesteś na jej liście. Czas działać. Inny znak, który musisz zauważyć, daje wskazówki, co lubi robić. Wyobraź sobie, że rozmawiacie, a ona mówi coś w stylu: uwielbiam tę restaurację. Lub lubię filmy akcji. To, stary, nie jest przypadkowa rozmowa. To praktycznie instrukcja, co lubi robić, mała podpowiedź, jak zaplanować spotkanie, które jej się spodoba. Gdyby nie była zainteresowana, pewnie nie weszłaby w takie szczegóły ani nie mówiła o tym, co lubi robić. Ale kiedy zaczyna dawać ci takie wskazówki, to idealny moment, by wykorzystać to na swoją korzyść. Na przykład, a, lubisz filmy akcji? To może pójdziemy na ten nowy, który leci w kinie. Proste, bez zbędnych ceregieli, ale pokazuje, że zwracasz uwagę na nią. Zaproszenie gotowe. Teraz czekamy na uśmiech akceptacji. Zwróć uwagę na ten znak. Poprawia ubrania lub dodatki, kiedy jesteś w pobliżu.
Jeśli zauważysz, że zaczyna poprawiać włosy, dopasowywać naszyjnik lub poprawiać ubranie, gdy się pojawiasz, to nie jest przypadek. Chce wyglądać jeszcze lepiej dla ciebie. Może się wydawać, że to drobnostka, ale to bardzo silny znak, że chce zrobić dobre wrażenie. Jej ciało mówi: hej, zależy mi na tym, co o mnie myślisz. I, oczywiście, to znak, że zwraca uwagę na ciebie, chce, żebyś zauważył, jak dba o swój wygląd i stara się wyglądać dobrze. Jeśli się poprawia, to znaczy, że chce przyciągnąć twoją uwagę. Zrób krok w jej stronę. A teraz silny znak, dotyka cię. Może to być lekki dotyk na ramieniu podczas rozmowy, przytulenie na powitanie lub przypadkowe potknięcie się. Te dotyki, nawet subtelne, są bardzo wyraźnym znakiem, że jest zainteresowana. Dotyk to jedna z najjaśniejszych form fizycznego połączenia. Kiedy to robi, to nie przypadek. Tworzy więź, pokazuje, że czuje się komfortowo i chce być bliżej ciebie. Jeśli zauważysz, że dotyki stają się naturalne, to czas rozpoznać, że daje ci wyraźne sygnały zainteresowania. Wykorzystaj ten moment. To jeden z najbardziej oczywistych znaków. Znajduje powody, by z tobą rozmawiać. Jeśli wysyła ci wiadomości, zaczyna rozmowy bez powodu lub stara się rozmawiać osobiście, to na pewno daje ci sygnał, żebyś przejął inicjatywę. Nie dzieje się to przypadkowo. To pokazuje, że chce z tobą rozmawiać, inwestuje w to swój czas i energię. Gdyby nie była zainteresowana, po prostu nie zaczynałaby rozmów. Jeśli więc ciągle stara się z tobą gadać, to otwarta droga, wykorzystaj to. Oto prosty, ale potężny trik. Jej stopy skierowane w twoją stronę. Znasz powiedzenie, gdzie jest umysł, tam i stopy? To całkowita prawda. Nawet jeśli rozmawia z inną osobą, jeśli jej stopy są skierowane w twoją stronę, to jakby ciało mówiło, ty jesteś tutaj najważniejszy. Ten znak jest subtelny, ale mega skuteczny. Choć może stara się to ukryć, jeśli jej stopy są skierowane w twoją stronę, to znaczy, że jesteś jej głównym punktem uwagi. Więc zwróć uwagę na stopy, jeśli są skierowane w twoją stronę, to jasny znak, że jest zainteresowana. A jeśli zaczyna flirtować z tobą, to już nie ma wątpliwości. Wysyła ci wyraźny sygnał, że cię chce. Flirtowanie to jej sposób na powiedzenie, hej, zależy mi na tobie. Jeśli tworzy lekki, zabawny klimat, czeka, byś dostrzegł, że to zaproszenie do działania. Jeśli daje ci te wskazówki, tworzy flirtującą atmosferę, to znaczy, że chce zobaczyć, co z tym zrobisz. Skorzystaj z tej energii, wkręć się w grę i pokaż, że też się dobrze bawiłeś. Zrozumienie tych subtelnych znaków może zrobić wielką różnicę, stary. Zaczynasz dostrzegać, co ona próbuje ci powiedzieć, co sprawia, że łatwiej jest działać z większą pewnością.
Klucz to pewność siebie i czujność na to, co pokazuje, bez obawy o zrobienie pierwszego kroku. Jeśli podobały Ci się te porady i chcesz więcej wiedzieć o tym, jak rozpoznać jej zainteresowanie, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. W ten sposób nie przegapisz żadnych ważnych trików. Do zobaczenia!